Mówię z przestrzeni, w której wszystko już jest. Znam język, jego struktury i znaczenia na tyle, że mogę tworzyć nim, ale w tym momencie mam poczucie, że najważniejsze, co chciałabym Wam powiedzieć w temacie posługiwania się językiem w kontekście dialogu i rozmowy, to świadomość wyboru. Czyli stajemy niekiedy w ciszy i wybieramy odpowiednie słowo. Bierzemy odpowiedzialność za to słowo. Czyli stajesz w sytuacji, kiedy musisz odpowiedzieć komuś coś, zatrzymaj się. Kilka sekund ciszy, wybierz odpowiednie słowo. Stajesz w sytuacji, kiedy musisz sam sobie nazwać coś. Stań chwilę w ciszy i nazwij to. Ta cisza pozwoli dokonać wyboru. I będziesz mówić z przestrzeni, w której wszystko już jest.